Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj czas na kulturę. Poznasz słówka związane ze sztuką, muzyką, filmami i literaturą. To jak? Zaczynamy?
Sztuka, art. Muzyka, music. Taniec, dance. Literatura, literature. Film, film. Teatr, theater. Fotografia, photography. Architektura, architecture. Malarstwo,
Painting.
rzeźba, sculpture. Opera, opera. Poezja, poetry. Graffiti, graffiti. Balet, ballet. Sztuka dramatyczna, drama.
Obraz, picture. Rzeźba, sculpture. Powieść, novel. Wiersz, poem. Piosenka, song. Artykuł, article. Film, film lub w amerykańskim angielskim movie. Spektakl, przedstawienie, występ, performance. Książka, book. Opowiadanie, short story. Adaptacja, adaptation. Ścieżka dźwiękowa, soundtrack. Scenariusz, script.
Sztuka teatralna lub przedstawienie, play.
Melodia, tune. Fabuła, plot. Okładka, cover. Gra, game. Malowidło, painting. Tekst piosenki, lyrics. Rysunek, drawing. Kostium, costume. Rozdział, chapter. Obsada, cast.
Aktor,
Actor.
aktorka,
Actress.
pisarz,
Writer.
malarz,
Painter.
muzyk, musician.
Fotograf, photographer. Reżyser, director. Piosenkarz, singer. Autor, author. Tancerz, dancer. Architekt, architect. Zespół muzyczny, band. Kamerzysta, cameraman. Chór, choir. Kompozytor, composer. Projektant, designer.
Gitarzysta, guitarist. Poeta, poet. Powieściopisarz, novelist. Rzeźbiarz, sculptor. Komedia, comedy. Dramat, drama. Horror, horror. Science fiction, sci-fi. Bajka, fairy tale. Kryminał, crime story. Biografia, biography.
Dokument.
Documentary.
Dreszczowiec.
Thriller.
Kreskówka, cartoon. Przygodowy, adventure. Animacja, animation. Fantastyka, fantasy. Komiks, comic. Muzyczny, musical. Opowiadanie, short story. Tragedia, tragedy. Historyczny to historical.
Wspaniały, brilliant. Klasyczny, classical. Łatwy do przeczytania, easy to read. Nowy, świeży, fresh. Wspaniały, great. Pomysłowy, imaginative. Lekki, light. Na żywo, live. Przewidywalny, predictable. Romantyczny, romantic. Poważny, serious. Tradycyjny, traditional. Interesujący, interesting. Nieciekawy, uninteresting. Piękny, beautiful. Nudny, boring. Słynny, famous. Stary, old. Nowoczesny, modern. Oryginalny, original. Wart obejrzenia, watchable. Dobrze znany, well known. Emocjonujący, exciting. Gitara,
Guitar.
Fortepian,
Piano.
Skrzypce, violin. Perkusja, drums. Bęben, drum. Flet, flute. Trąbka, trumpet. Saksofon, saxophone. Harfa, harp. Gitara basowa, bass guitar. Akordeon, accordion. Instrument, instrument. Tamburyn, tambourine.
Kanał, channel. Program, program. Wiadomości, news.
Film fabularny. Fiction film. Film pełnometrażowy. Feature film.
Serial, series. Reklama, commercial. Pilot, remote control. Teleturniej, game show. Nadawać, broadcast.
Oglądać telewizję. Watch TV.
Stacja, station.
Sygnał.
Signal. Odcinek, episode. Radio, radio. Napisy końcowe.
Credits. Telewizor. TV. Telewizja. Television.
Oglądać film. Watch a movie. Czytać książkę. Read a book. Iść do kina. Go to the cinema. Iść do teatru.
Go to the theater.
Oglądać wystawę.
See an exhibition.
Iść na koncert. Go to a concert. Słuchać muzyki. Listen to music. Wypożyczać książki.
Borrow books.
Grać w filmie. Act in a film. Śpiewać piosenkę. Sing a song. Grać na gitarze. Play the guitar. Wygrać nagrodę. Win an award. Tańczyć. Dance.
Gazeta, newspaper. Czasopismo, magazine. Artykuł, article. Nagłówek, headline. Wiadomości, news. Reklama, advertisement. Reportaż, report. Dziennikarz, journalist. Radio, radio. Internet, internet. Prasa, press. Media, media.
Tygodnik. Weekly.
Napisy w filmie, subtitles.
Szkic, sketch. Orkiestra, orchestra. Kurtyna, curtain.
Album, album. Brać udział, take part. Mikrofon, microphone. Ekran, screen. Galeria, gallery. Sala koncertowa, concert hall. Portret, portrait. Scena w filmie, scene. Scena na koncercie, stage. Wydanie, premiera, release. Ilustracja, illustration. Rola, role. Biblioteka, library. Kasa biletowa, box office. Wydawca, publisher. Festiwal, festival. Czytelnicy, readers. Pierwsza strona, front page. Uroczystość, ceremony.
Chciałbyś się nauczyć angielskiego, ale nie wiesz, od czego zacząć? Świetnie się składa. Po ponad 10 latach pracy nad kursem stworzyłem w końcu idealny kurs do nauki angielskiego krok po kroku. Tak abyś nie błądził, tylko po kolei uczył się tak, jak się należy. Zachęcam do sprawdzenia oferty mojego kursu Angielski od zera do bohatera na mojej stronie www.elanguages.pl. Zachęcam również do pobrania naszej aplikacji TopWord do nauki 5000 najważniejszych słówek i nie tylko, bo zwroty i gramatyka też tam wkrótce będą. Na razie tylko na systemy iOS, czyli iPhony, ale niedługo będziemy również na Androidzie. Linki do mojego kursu i aplikacji zostawiam w opisie pod tą lekcją. Zatem cześć i widzimy się niebawem. See you!